Z Ewangelii według Świętego Jana. Pewien człowiek z Betanii, miejscowości Marii i jej siostry Marty, był chory. Miał on na imię Łazarz. Maria zaś była tą kobietą, która namaściła Pana wonnym olejkiem i swymi włosami otarła jego stopy. Właśnie jej brat Łazarz chorował. Siostry przekazały więc Jezusowi wiadomość: Panie, ten, którego kochasz, jest chory. Gdy Jezus to usłyszał, rzekł: ta choroba nie zmierza ku śmierci, lecz ku chwale Bożej. Dzięki niej Syn Boży dozna chwały. A Jezus miłował Martę, jej siostrę oraz Łazarza. Gdy jednak usłyszał, że choruje, pozostał w tamtym miejscu jeszcze dwa dni. Dopiero po ich upływie zwrócił się do uczniów. Wróćmy znowu do Judei. Uczniowie mu powiedzieli: Rabbi, Żydzi dopiero co usiłowali cię ukamienować, a ty chcesz tam ponownie wrócić? Jezus im odparł: Czy dzień nie ma dwunastu godzin? Kto chodzi za dnia, nie potyka się, gdyż widzi światło tego świata. Kto natomiast chodzi nocą, potyka się, ponieważ nie ma w nim światła. A gdy to powiedział, dodał: Nasz przyjaciel Łazarz zasnął, lecz pójdę, aby go wyrwać ze snu. Uczniowie odrzekli: Panie, jeśli usnął, to będzie zdrowy. Jezus jednak powiedział tak o jego śmierci. Uczniowie natomiast uważali, że mówił o zapadnięciu w sen. Oświadczył im więc otwarcie: Łazarz umarł, ale raduję się ze względu na was, abyście uwierzyli. Z tego właśnie powodu nie było mnie tam, lecz teraz chodźmy do niego. Tomasz, zwany Didymos, zawołał wtedy do współuczniów: chodźmy i my, aby razem z nim umrzeć. Gdy Jezus tam dotarł, zastał go już od czterech dni leżącego w grobie. Betania zaś leżała w pobliżu Jerozolimy, w odległości około piętnastu stadiów. Wielu Żydów przybyło więc do Marty i Marii, aby je pocieszyć po śmierci brata. Kiedy Marta usłyszała, że Jezus nadchodzi, wybiegła mu naprzeciw. Maria natomiast pozostała w domu. Marta zwróciła się do Jezusa: Panie, gdybyś był tutaj, mój brat by nie umarł. Lecz nawet teraz wiem, że Bóg da ci wszystko, o co tylko go poprosisz. Jezus jej rzekł: Twój brat powstanie z martwych. Marta odpowiedziała: Wiem, że zmartwychwstanie podczas zmartwychwstania w dniu ostatecznym. Jezus oświadczył jej: Ja jestem zmartwychwstanie i życiem. Kto wierzy we mnie, nawet jeśli by umarł, będzie żył. Każdy, kto żyje i wierzy we mnie, nie umrze na wieki. Czy wierzysz w to?
Marta odrzekła: Tak, Panie, wierzę, że Ty jesteś Chrystusem, Synem Bożym, który przyszedł na świat. A gdy to powiedziała, odeszła i zawołała swoją siostrę Marię, mówiąc jej po kryjomu: Nauczyciel jest tutaj i prosi cię. Ona zaś, gdy to usłyszała, szybko wstała i pobiegła do niego. A Jezus nie wszedł jeszcze do miejscowości, lecz pozostał tam, gdzie spotkała go Marta. Również Żydzi, którzy przebywali w jej domu i pocieszali ją, poszli jej śladem, widząc, że zerwała się i wybiegła. Sądzili bowiem, że udała się do grobu, aby, aby tam płakać. Tymczasem Maria dotarła do miejsca, gdzie zatrzymał się Jezus. Kiedy go zobaczyła, upadła mu do nóg i rzekła: Panie, gdybyś był tutaj, mój brat by nie umarł. Gdy więc Jezus zobaczył, że ona płacze, a także płaczą Żydzi, którzy z nią idą, rozgniewał się i wzburzył. Następnie zapytał: Gdzie złożyliście go do grobu? Odparli: Panie, chodź zobaczyć. Jezus zapłakał. Wtedy Żydzi powiedzieli: Zobaczcie, jak go kochał. Niektórzy zaś mówili: Czy ten, który przywrócił wzrok niewidomemu, nie mógł sprawić, aby on nie umarł? Jezus ponownie wzburzony podszedł do grobu, a była to grota zastawiona kamieniem. Polecił więc: Odsuńcie kamień. Wtedy odezwała się Marta, siostra zmarłego: Panie, już cuchnie, nie żyje bowiem od czterech dni. Jezus powiedział jej: Czy nie zapewniłem cię, że zobaczysz chwałę Bożą, jeśli tylko uwierzysz? I odsunięto kamień. Wówczas Jezus wzniósł oczy w górę i zaczął się modlić. Dziękuję Ci, Ojcze, że mnie wysłuchałeś. Ja wiedziałem, że zawsze mnie wysłuchujesz. Powiedziałem to jednak ze względu na otaczających mnie ludzi, aby uwierzyli, że Ty mnie posłałeś. Po tych słowach zawołał z mocą: Łazarzu, wyjdź na zewnątrz. Wtedy zmarły wyszedł, mając nogi i ręce owinięte opaskami, twarz zaś przysłoniętą chustą. Jezus polecił im: Uwolnijcie go z tego i pozwólcie mu chodzić. Wielu wśród Żydów, którzy zobacz, przybyli do Marii i zobaczyli, czego Jezus dokonał, uwierzyło w Niego. To już piąta niedziela Wielkiego Postu, coraz bliżej Wielkanoc. Dzisiejsza liturgia opowiada o życiu. Życie, dar Boży. Różne sytuacje w życiu mogą spowodować, że nić tego życia zostanie przerwana. Wiek, choroba, Wojna, wypadek. Dzisiejsza Ewangelia opisuje wydarzenie, które miało miejsce przed świętem Paschy. Panie, gdybyś tu był, mój brat by żył. Skąd ta pewność, że jej brat by żył? Zwróćmy uwagę, że siostra Łazarza wierzyła głęboko, że Jezus, Bóg, może obdarzyć jej brata życiem. Ta wiara niewątpliwie była budowana przez dłuższy czas, kiedy Jezus przychodził pod dom, pod dach swoich przyjaciół, rozmawiał z nimi, oni go chętnie słuchali. Kto wierzy we mnie, choćby i umarł, żyć będzie, mówi Jezus. A więc wiara to wyjątkowe otwarcie się na życie, na życie wieczne. Być może w swoim życiu przeżywasz taką chwilę, kiedy może pomyślałeś chociażby przez chwilę: Panie Jezu, to już za późno, nic się nie da zrobić. Siostra Łazarza też tak pomyślała. A kiedy Jezus przychodzi, wszystko się zmienia. Nigdy Jezus nie przychodzi za późno. I w Twoim doświadczeniu życiowym też Jezus nie przychodzi za późno. Warto otworzyć się na Niego. Niech to przeżywanie tego czasu Wielkiego Postu, zmierzając do świąt Wielkiej Nocy, będzie takim czasem otwarcia się na życie, bo święta Wielkiej Nocy to święta opowiadające o życiu, o życiu wiecznym, o życiu, które jest naszą nadzieją. Jezus nigdy nie przychodzi za późno. Pamiętaj o tym. Szczęść Boże.